Dziś opowiem Ci, co ma wspólnego opadanie rąk z pozwalaniem komuś w... W co? No, zaraz zobaczysz. Pozwalanie poza, czy pozwalanie na... Co te słowa mają ze sobą wspólnego i jak w ogóle można to przetłumaczyć, skoro to jest takie nielogiczne. Te słowa się ze sobą w ogóle nie kleją, ponieważ są to frazale. Let w języku angielskim oznacza pozwalać na coś. Na przykład takie let me do this. Pozwól mi to zrobić. Proste, proste. No ale kiedy dochodzą nam do tego frazale, to już nie jest takie proste, ponieważ to są takie konstrukcje gramatyczne, które po dodaniu jakiegoś innego słowa, tak najprościej to tłumacząc, czasem tworzą coś totalnie niezrozumiałego. Więc jeżeli nie znasz tej konkretnej konstrukcji, to po prostu nie zrozumiesz tego zdania. Dodatkowo te frazale ze słowem let, które dziś Ci przedstawię, są bardzo popularne i z pewnością je usłyszysz w najbliższych miesiącach, może nawet tygodniach używania swojego angielskiego. I wtedy pomyślisz sobie, o, znam ten idiom od Darka. To wtedy koniecznie musisz mi o tym powiedzieć. I zacznijmy od pierwszego let in. Tutaj jeszcze można by coś wydedukować, bo let, czyli pozwól, in, w. Pozwól w. Może pozwól gdzieś tam w coś wejść, czyli wpuść. Let in oznacza wpuszczać. To let somebody in. Na przykład let me in oznacza wpuść mnie. Możemy zapukać do kogoś, knock knock, let me in. Być może znasz też bajkę o trzech świnkach. Tam wilk śpiewa właśnie little pigs, little pigs, let me in. A one odpowiadają not by the hair of my chinny chin chin. Ale to jako ciekawostka. Możesz też powiedzieć don't let them in, czyli nie wpuszczaj ich. Albo don't let strangers in, czyli nie wpuszczaj obcych. Można by tak powiedzieć taką przestrogę do dzieci. Don't let strangers in, czyli jakby nie pozwól obcym, strangers in, w. No, nie zrozumielibyśmy tego słowo po słowie, gdybyśmy nie znali tej konstrukcji. To let in. Następna propozycja to let off. I najczęściej użyjemy tego w takiej formie let it off. To oznacza odpuszczać coś. Odpuszczać coś, ale też odpuszczać komuś. Można by powiedzieć let it off, czy Brytyjczyk powie bardziej let it off, tak bardziej miękko. I wtedy by to oznaczało po prostu odpuść to. Let it off, don't care about it. Ale można by też powiedzieć let me off, czyli pozwól mi off, coś poza, coś wyłączonego. No też ciężko by to było zrozumieć, nie znając tej konstrukcji. Tymczasem let me off oznacza odpuść mi, takie zejdź ze mnie, nie dokuczaj mi. Następna propozycja let out. I tutaj już by chyba się udało coś wydedukować, czyli takie pozwól out, na zewnątrz, pozwól na zewnątrz. Na przykład let me out, pozwól mi na zewnątrz, czyli wypuść mnie. W filmach możemy gdzieś usłyszeć please somebody let me out. Proszę, niech mnie ktoś wypuści. Ale to też może oznaczać puść mnie. Jeżeli ktoś kogoś trzyma twardo i nie chce wypuścić, to wtedy ta osoba trzymana może krzyczeć let me out. You've got to let me out. Musisz mnie wypuścić. Czy Amerykanin mógłby powiedzieć you gotta let me out. You gotta let me out. Ale na przykład u doktora moglibyśmy usłyszeć taki zwrot let your breath out, czyli wypuść oddech, czyli wypuść powietrze. Let your breath out. Czy można by na przykład powiedzieć close the window, don't let the heat out, czyli nie wypuszczaj ciepła, zamknij okno. Kolejna propozycja i tutaj mógłbym się założyć już o milion dolarów. Akurat e, mam jeden, więc mogę się z tobą założyć.
To let on, uwaga, uwaga, oznacza coś w stylu, może nie wygadać się, ale powiedzieć o czymś, jakby zdradzić coś, ujawniać. Spróbujmy. Let on. He knows more, tutaj jest n, so he knows more than he's letting on. Czyli on wie więcej niż nam zdradza, wie więcej niż nam mówi, niż nam pozwala się dowiedzieć. Albo na przykład można by powiedzieć she won't let on, czyli ona nam nie powie, ona nam tego nie zdradzi. I na sam koniec przedstawię Ci ciekawy zwrot, który też prawdopodobnie Cię zaskoczy, jeżeli nie znasz tego zwrotu. Możesz już teraz spróbować go wydedukować. Let down. Pozwól dół. Pozwól w dół coś. Hm, no zobaczymy, co to może znaczyć. Natomiast jeżeli do tego momentu Ci się podobało i myślisz sobie, w sumie w ciekawy sposób jest to przedstawiane, taki łopatologiczny, czasem ze skojarzeniem, czasem może nawet z błyskotliwym żartem. Jeżeli zechcesz zostać ze mną nieco dłużej, to ja jak zwykle przypominam Enlinado pięćset zwrotów. Koniecznie sprawdź tę prezentację. Powiem nieskromnie, genialnego i prostego rozwiązania dla każdego, kto chciałby nauczyć się angielskiego, tak właśnie w taki zwykły sposób do codziennej komunikacji. Ponad pięćset zwrotów podzielonych na kategorie i już nic więcej na ten temat nie powiem, sprawdź sobie prezentację. Natomiast jeżeli ten materiał Ci się podoba, to koniecznie pozostaw po sobie jakiś ślad, łapki, serducha mile widziane, udostępnienia, a także komentarze, które to zresztą uwielbiam czytać, czasem się do nich odnosić i bardzo często na ich podstawie też tworzyć nowe, nowe materiały. A ta ostatnia propozycja, czyli let down, oznacza zawodzić kogoś. Tak na zasadzie rozczarować kogoś. Można by powiedzieć don't let me down, please don't let me down, czyli proszę, nie zawiedź mnie. Albo można by komuś zadeklarować I will never let you down, czyli nigdy cię nie zawiodę, jakby nigdy, nigdy nie pozwolę ci może tak upaść na dół z mojego powodu. Tak sobie możemy to skojarzyć. Albo don't let me down, czyli nie pozwól mi upaść na dół, jakby zawieść się tak, o, ręce mi opadają, zawodzę się z twojego powodu. Może w ten sposób należy sobie to skojarzyć, żeby nam się to łatwiej zapamiętało. W tym materiale to tyle. Pozdrawiam cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. W momencie pisania się zapędziłem, chciałem pominąć N i tutaj miało być O.